Witajcie. Dziś przyjrzymy się bliżej materiałowi, który, no, rzuca inne światło na dobrze znaną historię Wieży Babel.
Tak, będziemy analizować fragmenty dziesiątego rozdziału książki Patriarchowie i Prorocy Ellen G. White.
Dokładnie. Ten rozdział opiera się mocno na Księdze Rodzaju, więc mamy ciekawe połączenie.
Zgadza się.
A cel tego naszego dzisiejszego omówienia? Chcemy zobaczyć, jakie wnioski płyną z tej konkretnej interpretacji. Co ona mówi, wiesz, o ludzkiej naturze?
O konsekwencjach wyborów, o początkach narodów, języków.
I też o pewnych wzorcach zachowań, które, jak sugeruje autorka, no, powtarzają się przez wieki.
Właśnie.
Kontekst jest ważny. Po potopie ludzkość miała zacząć na nowo. Rodzina Noego, on sam uznany za sprawiedliwego. Wydawałoby się idealny start.
Czysta karta, można by pomyśleć.
Ale właśnie już u synów Noego, Sema, Chama i Jafeta, autorka widzi pewne mm, zalążki przyszłych postaw.
Tak, cechy, które miały zaważyć na losach ich potomków.
I wszystko zaczyna się od, no, dość niepokojącego incydentu z Chamem. Co tam się wydarzyło? Dlaczego to jest takie ważne w tej interpretacji?
Rzeczywiście ten moment jest przedstawiony jako, no, kluczowy. Chodzi o sytuację, gdy Cham, mówiąc wprost, okazał rażący brak szacunku swojemu ojcu Noemu.
Ale to nie był chyba tylko, wiesz, jednorazowy wybryk.
Znaczy, tekst źródłowy interpretuje to głębiej, jako ujawnienie czegoś, co już w nim tkwiło. Braku czci, jakiegoś em, bezwstydu, może nawet nikczemności charakteru.
I to prowadzi do tego słynnego przekleństwa. Ale co ciekawe, ono nie jest skierowane bezpośrednio na Chama.
Nie, na jego syna, Kanaana. Niech będzie przeklęty Kanaan.
Jak to rozumieć? Czy to jest, no nie wiem, predestynacja, z góry przesądzony los?
Właśnie tekst, który analizujemy, mówi, że nie do końca tak. Autorka podkreśla, że nie chodziło o jakieś arbitralne skazanie Kanaana czy jego potomków na zło.
Czyli
To przekleństwo jest interpretowane bardziej jako, powiedzmy, prorocza zapowiedź.
zapowiedź czego?
Konsekwencji. Konsekwencji drogi, którą obrał Cham i tych cech charakteru, które, jak argumentuje tekst, po prostu utrwaliły się w jego potomstwie. Szczególnie w linii Kanaanitów.
Czyli ich własne późniejsze czyny miały do tego doprowadzić.
Tak, ich ustawiczne grzechy, jak to określa tekst, miały ściągnąć na nich Boży sąd. To nie był z góry narzucony los, a raczej przewidziana konsekwencja.
Czyli bardziej jako ostrzeżenie o skutkach niż nieodwołalny wyrok od startu.
Dokładnie. A co więcej, tekst zwraca uwagę na coś ważnego, na Bożą cierpliwość.
Cierpliwość.
Tak, wypełnienie tej zapowiedzi było odłożone w czasie. Dopiero gdy potomcy Kanaana, jakby to ująć, przekroczyli pewne granice moralne, mieli utracić swoje dziedzictwo.
I stać się poddanymi potomków Sema i Jafeta zgodnie z proroctwem.
Właśnie.
Więc to nie był determinizm, tylko no, przewidziana konsekwencja utrwalonych negatywnych cech i działań.
A Sem i Jafet, ich postawa była przecież zupełnie inna.
O tak, ich szacunek dla ojca, a przez to jak interpretuje autorka dla Bożych zasad, stał się podstawą do błogosławieństw.
Jakich konkretnie?
Dla Sema zapowiedziano szczególną rolę. Błogosławiony niech będzie Pan Bóg Sema. To jest wskazanie na linię Sema jako tę, z której miał wyjść naród wybrany, no i Mesjasz. Jahwe jest tu nazwany Bogiem Sema.
Ciekawe, a Jafet?
Dla Jafeta jest błogosławieństwo o przestrzeni szerokiej i zamieszkaniu w namiotach Sema.
Co to znaczy?
Tekst interpretuje to jako zapowiedź, że potomkowie Jafeta też będą mieli udział w tych duchowych błogosławieństwach, tych płynących przez linię Sema, zwłaszcza w kontekście Ewangelii.
To nas prowadzi do y, takiej koncepcji dziedziczenia pewnych skłonności, prawda?
Tak, autorka bardzo mocno to podkreśla, sugeruje, że postawy rodziców, czy to dobre, czy złe, mają tendencję do powielania się w kolejnych pokoleniach.
Czyli brak szacunku Chama miał echem odbijać się przez wieki.
Tak, miał być źródłem problemów, a szacunek Sema i Jafeta drogą do błogosławieństw. To pokazuje, jak wybory jednostki mogą mieć naprawdę dalekosiężne skutki.
Trochę jak kamień rzucony w wody.
Dokładnie. Źródło nawet przytacza słowa z Księgi Kaznodzieja. Jeden grzesznik może popsuć wiele dobrego. I kontrastuje to z obietnicami Bożej wierności wobec tych, którzy go miłują.
Rozumiem. Mamy więc zarysowany pewien podział już na samym początku. Co dzieje się dalej? Ludzkość zaczyna rosnąć w siłę.
I tu dochodzimy do kolejnego etapu. Początkowo ludzie osiedlili się w górach Ararat, tam gdzie osiadła Arka, ale wzrost populacji i, co kluczowe w tej narracji, narastające odstępstwo od Boga.
Odstępstwo.
Tak, prowadzi do podziału. Według tekstu część ludzi, która świadomie chciała zapomnieć o Bogu, o Jego prawie, postanowiła się po prostu odłączyć.
I ruszyli na równinę Synear nad Eufrat. Co ich tam przyciągnęło?
No cóż, przede wszystkim żyzna ziemia, obietnica łatwiejszego życia. Ale to miejsce stało się sceną dla czegoś znacznie większego.
Czegoś większego.
Tam właśnie zrodziła się idea budowy miasta i tej słynnej wieży.
Wieża Babel, no właśnie. Co tak naprawdę chcieli osiągnąć jej budowniczowie, według tej interpretacji? Bo chyba nie chodziło tylko o to, żeby zbudować coś wysokiego.
I no głęboko problematyczne.
Na przykład.
Po pierwsze, wskazuje na fundamentalny brak wiary w Boże obietnice, konkretnie w to przymierze, że potop się już nie powtórzy.
Chcieli sami sobie zapewnić bezpieczeństwo.
Właśnie. Niektórzy, jak czytamy, posuwali się nawet do negowania istnienia Boga. Tłumaczyli potop siłami natury.
Ale czy wszyscy byli ateistami? Bo to chyba nie tak.
Niekoniecznie. Tekst wspomina też o tych, którzy wierzyli w istotę wyższą, ale mieli buntownicze serca. Trochę jak Kain.
Buntownicze serca.
Tak. Ich celem było stworzenie czegoś, co fizycznie przewyższy poziom wód potopu. Była też ciekawość, chcieli dotrzeć do chmur, może zbadać przyczyny kataklizmu.
Ale co leżało u podstaw tego wszystkiego?
Jak argumentuje autorka, przede wszystkim ogromna pycha.
Pycha. W, w jakim sensie?
W sensie chęci zbudowania czegoś, co przyniesie im wieczną sławę, co uniezależni ich od Boga.
Czyli stworzyć własne imperium.
Dokładnie. Zjednoczone, potężne, ze stolicą w tym mieście, a wieża miała być pomnikiem ich własnej mądrości, ich siły.
A jest coś jeszcze.
Tak, autorka widzi w tym coś więcej. Celowe działanie, które miało odwrócić przyszłe pokolenie od Boga, skierować je ku bałwochwalstwu. Ta wieża miała stać się centrum nowego, ludzkiego kultu.
Brzmi jak, no, plan totalny. Jak daleko zaszli z jego realizacją?
Tekst opisuje, że budowa była już, powiedzmy, zaawansowana. Niższe partie wieży były zamieszkane,
A wyższe?
a wyższe pięknie wykończone, miały być poświęcone bożkom. Ludzie byli wręcz upojeni swoim sukcesem. Czcili złote, srebrne posągi. W jawnej opozycji do Boga Stwórcy.
I wtedy następuje ta boska interwencja. Jak ona jest opisana w tym tekście?
Bardzo obrazowo. Zostają zesłani aniołowie, żeby pokrzyżować te plany.
Jak?
Kluczowym narzędziem jest pomieszanie języków. Przy tak ogromnej budowli komunikacja była przecież kluczowa.
System musiał być skomplikowany.
No właśnie. I on się całkowicie załamał. Zamawiano cegły, dostawano smołę. Polecenia stały się kompletnie niezrozumiałe.
Łatwo sobie wyobrazić ten chaos.
Dokładnie. Źródło opisuje zamieszanie, potem wzajemne oskarżenia, które szybko przerodziły się w gniew, spory.
Nawet przemoc.
Tak, jest mowa o przelewie krwi. Ta wielka jedność w buncie po prostu rozpadła się w kłótniach i chaosie.
A był jakiś ostateczny znak.
Tak, autorka wspomina o piorunie uderzającym w niedokończoną wieżę, niszczącym jej górną część. Taki symboliczny gest pokazujący, kto naprawdę panuje nad światem.
Jakie były, powiedzmy, długofalowe skutki tej interwencji?
Najbardziej bezpośrednim skutkiem było rozproszenie. Ludzie, nie mogąc się porozumieć, naturalnie zaczęli grupować się według języków.
I rozeszli się po całej ziemi.
Tak, i tu jest pewien paradoks. Boży plan zaludnienia ziemi został zrealizowany.
Ale w sposób wymuszony, wbrew ludzkim zamiarom tej centralizacji władzy.
Czy tekst widzi w tym rozproszeniu jakąś stratę, oprócz tego, że ich plan się nie powiódł?
Tak, i to jest ciekawy punkt. Autorka zauważa, że rozpraszając się w gniewie, w zamieszaniu, te grupy zabrały ze sobą bardzo niewiele z tej pierwotnej wiedzy o Bogu, o Jego woli.
Mimo że Noe i Sem żyli jeszcze długo.
Właśnie, mimo że Noe żył trzysta pięćdziesiąt lat po potopie, a Sem pięćset, była możliwość przekazywania tej wiedzy. Ale według tej interpretacji ci zbuntowani potomkowie po prostu nie chcieli słuchać.
A bariera językowa to jeszcze utrudniła.
Oczywiście, wiedza o Bogu została jakby rozmyta, w dużej mierze utracona wśród wielu narodów.
Wróćmy na chwilę do mentalności tych budowniczych. Autorka nazywa to duchem Babel. Co się za tym kryje? Co to właściwie jest?
To jest, można powiedzieć, sedno tej analizy. Ten duch Babel to postawa buntu, szemrania przeciwko Bogu.
Jak to się objawiało?
Postrzeganiem go jako surowego tyrana, za wygnanie z Edenu, za potop, a jednocześnie, jak argumentuje tekst, ci sami ludzie poddali się władzy szatana, którego autorka nazywa najokrutniejszym tyranem.
Czyli widzi tu działanie sił zła.
Tak. Które deprecjonowały ofiary symbolizujące przyszłego Zbawiciela, promowały bałwochwalstwo, w tym nawet tak odrażające praktyki jak ofiary z dzieci.
Straszne.
Chodziło o zastąpienie bożych atrybutów sprawiedliwości, miłości, czystości ludzkimi czy wręcz demonicznymi, uciskiem, okrucieństwem, przemocą.
Czyli próba stworzenia systemu wartości i władzy całkowicie w opozycji do Boga.
Dokładnie. Próba ustanowienia rządu opartego wyłącznie na ludzkiej woli, ambicji, sile, niezależnego od jakichkolwiek wyższych zasad moralnych.
I to było na tyle pociągające, że...
Że, jak przyznaje tekst, ten projekt był na tyle zwodniczy, że początkowo pociągnął nawet niektórych ludzi uważanych za sprawiedliwych.
Dlatego Bóg zwlekał z interwencją.
Tak czytamy. Częściowo ze względu na tych wiernych, a częściowo, żeby pozwolić tej prawdziwej, bezbożnej naturze tego przedsięwzięcia w pełni się objawić, pokazać, do czego to prowadzi.
A sama interwencja to pomieszanie języków, jak jest przedstawiona. Jako kara, czy może coś innego?
Tekst interpretuje to przede wszystkim jako akt miłosierdzia.
Miłosierdzia.
Tak, choć był to oczywiście sąd nad pychą budowniczych, jego głównym celem było powstrzymanie dalszej całkowitej demoralizacji ludzkości.
Żeby nie stało się jeszcze gorzej.
Właśnie. Chodziło o to, by prawa wynikające z egoistycznych i okrutnych serc ludzkich nie zdominowały świata. Nie wyparły całkowicie bożych zasad, które tekst określa jako święte, sprawiedliwe i dobre.
Jest też wspomniane, że wierni modlili się o Bożą pomoc.
To pokazuje pewną złożoność tej historii. Boża cierpliwość, ludzki bunt, konsekwencje, ale i miłosierdzie w samym sądzie. Czy autorka widzi w tym jakieś, no nie wiem, powtarzające się wzorce?
Zdecydowanie tak. Porażka budowniczych Babel jest przedstawiona jako taki pomnik ich głupoty, ostrzeżenie dla przyszłych pokoleń.
A jednak.
A jednak, jak zauważa autorka, ludzie wciąż naśladują ten sam schemat. Poleganie wyłącznie na sobie, na własnej sile, mądrości, przy jednoczesnym odrzucaniu Bożego prawa i jego autorytetu.
Ten sam duch buntu.
Ten sam duch buntu, który według tej interpretacji kierował szatanem w niebie czy Kainem przy składaniu ofiary. To jest ten wzorzec samowystarczalności, który prowadzi do pychy i, no, ostatecznie do upadku.
I tu dochodzimy do chyba najbardziej prowokacyjnej części tej analizy. Autorka argumentuje, że ten duch Babel jest wciąż żywy. Gdzie go dostrzega, powiedzmy, w czasach bliższych nam, czy nawet współczesnych.
Autorka rysuje kilka takich paralel. Po pierwsze, widzi go w postawie niektórych niewierzących. Tych, którzy opierają swoje teorie, swoje systemy wartości wyłącznie na ludzkim rozumie, na spekulacjach naukowych, odrzucając objawione Słowo Boże i jego prawo moralne.
Powołując się na postęp.
Tak, chełpiąc się wystarczalnością ludzkiego rozumu. Tekst cytuje tu nawet Księgę Kaznodzieje, sugerując, że opóźnianie konsekwencji złych czynów tylko zachęca ludzi do dalszego buntu.
A w świecie religijnym? Czy tam też widzi analogię?
Tutaj analogia jest chyba jeszcze mocniejsza. Autorka krytykuje tych w chrześcijaństwie, którzy odchodzą od jasnych nauk Biblii na rzecz ludzkich tradycji, filozofii, czy jak to nazywa, przyjemnych baśni, tworząc własne wierze, własne doktryny, praktyki, które mają prowadzić do zbawienia, ale bez wymogu posłuszeństwa Bogu.
Na rzecz czego? Czyli taka łatwiejsza droga.
Szczególnie krytykowani są ci, którzy głoszą, że można być zbawionym bez przestrzegania Bożego prawa. To całe zamieszanie doktrynalne, te podziały w świecie religijnym, autorka nazywa współczesnym Babilonem.
Nawiązując do symboliki z Księgi Objawienia.
Tak, jako symbol duchowego zamętu, kompromisu ze światem.
Czyli Babilon jako symbol takiej religijnej pychy i zamieszania.
W tej interpretacji dokładnie tak. To stan, w którym ludzkie pomysły, ludzkie ambicje zastępują Boże objawienie.
A jest jeszcze jakaś trzecia paralela?
I władzy.
Czyli sukces za wszelką cenę.
Ludzie, którzy w tym celu depczą prawa innych, lekceważają Boga, są przedstawieni jako tacy współcześni budowniczy wieży. Ich sukces jest jednak opisany jako pozorny i tymczasowy.
Prowadzące ostatecznie do rozczarowania.
Zatem przesłanie płynące z tej analizy jest, no cóż, dość surowe. Kończy się jakimś ostrzeżeniem.
Tak, tekst kończy się mocnym przypomnieniem o Bożej suwerenności i o nadchodzącym sądzie. Te wszystkie dzieła ludzkiej pychy, te współczesne wieże ostatecznie upadną.
Przywołuje jakieś fragmenty.
Tak, przywoływane są psalmy, mówiące o tym, że Bóg widzi wszystko z nieba i unicestwia ludzkie plany, które są sprzeczne z Jego wolą. A Jego plan natomiast trwa na wieki.
Podsumowując, historia wieży Babel w tej interpretacji staje się taką uniwersalną przypowieścią, prawda?
Zdecydowanie.
Mówi o tej wiecznej ludzkiej pokusie, pychy, buntu przeciw ograniczeniom, pragnieniu samowystarczalności, władzy niezależnej od Boga.
I pokazuje nieuchronne konsekwencje. Podział, chaos, utratę prawdziwej jedności.
Ale jednocześnie naświetla znaczenie dziedzictwa, charakteru i tej postawy szacunku wobec Boga i Jego zasad w kontraście do lekceważenia.
I może na koniec warto zadać sobie pytanie, które jakoś tak naturalnie nasuwa się po tej analizie.
Tak.
Pomijając te wielkie historyczne czy współczesne przykłady budowania Babel, o których mówił tekst, jak ten sam duch może przejawiać się w bardziej subtelny sposób? W naszym życiu osobistym, w naszych społecznościach, może nawet w naszych dobrych intencjach.
Gdzie jest ta granica?
No właśnie, gdzie jest ta granica między zdrową ambicją a pychą? Między dążeniem do jedności a tworzeniem systemów, które w jakiś subtelny sposób wykluczają Boga lub Jego zasady? Kiedy nasze poleganie na sobie przekracza granice i staje się, no, buntem przeciw czemuś fundamentalnym?
To już chyba materiał do własnych przemyśleń dla każdego.
Dokładnie. Coś do zastanowienia.